Józef Piłsudski przyjechał założyć pocztową kasę oszczędności, która pomoże Polakom odkładać na przyszłość. Wesprze budowę portu w Gdyni. Najmłodszym da szkolne kasy oszczędności, a przemysłowi ciężkiemu pozwoli rozwinąć skrzydła. Nieco później zbuduje rotundę, jeden z symboli stolicy. A w nowym tysiącleciu stanie się również bankiem internetowym z najlepszą aplikacją mobilną na świecie. Pocztowa Kasa Oszczędności to dziś P K O Bank Polski. Nowoczesny bank. Największy w kraju.
Sponsorem programu jest Bielenda, producent kosmetyków Botanic Spa Rituals z naturalnymi składnikami aktywnymi.
Na program zaprasza sponsor, producent dzbanków filtrujących Dafi z ledowym wskaźnikiem zużycia filtra.
Sponsorem programu jest firma Cinkciarz kropka p l, umożliwiająca płatności online.